Mysz zabił i zjada. Co za dziad. Ja jego. Dlatego przestał tak chętnie jeść w domu. Ja myślałem, że on psią kupę je. To też by było obrzydliwe. No ale przecież ja nie zabronię kotu myszy zjadać. Co za dziad, a potem leży z nami w łóżku i śpi, się przytula i buziaki dostaje. Fuj. No ale to jest kot. A to jest pies. Aha, też by chciał. Masakra. Co za dziady w ogóle. Tragedia. Tragedia. No. Przynajmniej bułka umie się dzielić. Mhm. A jeszcze sobie buźki dajcie. Kurde, dali sobie buźki. Nie wierzę. Dobra. No nic, trzeba to skończyć.